Ja otrzymam go widzowie z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku trochę o Navi, trochę o w sumie zawodnikach z Navi dokładniej, bo troszkę się dzieje i też wyczuwam, że będzie można troszkę na tym zarobić, także zapraszam was do oglądania. Zapraszam was na stronę Sell Your Skins, bo tutaj swoje skiny możecie sprzedać. Z kodem Kebus otrzymujecie 5% bonusu do transakcji, także serdecznie wam polecam z tego skorzystać. Jeżeli chcecie swoje skiny sprzedać, potrzebujecie sianka, no to idealna stronka do zrobienia tego. Szybko, sprawnie, no elegancko, elegancko generalnie, także zostawiam wam link w opisie, korzystajcie, jak potrzebujecie siana. A my dzisiaj o graczach z Navi. S1mple. S1mple, tutaj jest cytat, że nieważne, co się stanie, on w końcu powróci. No i tutaj są jakieś pertraktacje z FaZe. Jak to się skończy, ciężko powiedzieć. Natomiast być może jest to dobry moment na zakup jakichś naklejek s1mple'a. No bo skoro już więcej najprawdopodobniej nie będzie reprezentował Navi, jeżeli są rozmowy z FaZe'em, no to być może stanie się to jakimś, no może nie hitem, bo to dużo, bardzo duże słowa. Natomiast no zainteresowanie wokół s1mple'a znowu powróci i hype na jego osobę gdzieś tam będzie trochę większy, co za tym idzie, no większe zapotrzebowanie będzie na naklejki, jak jest większe zapotrzebowanie, no to rynek po prostu unormuje większe ceny, więc no chociażby autograf z Antwerpu czy ze Sztokholmu to są te tańsze opcje, no i myślę, że będą najbardziej wpływowe ze względu na ich dostępność. Możecie sobie obadać, zobaczyć, jak to tutaj wygląda, jeżeli chodzi o buy ordery i zadecydować, czy taka zabawa w ogóle się opłaca. Uważam, że jeżeli to będzie dosyć huczny transfer, a myślę, że będzie, to jest szansa, że to poleci do góry. Bardzo pozytywnie tutaj patrzę na to, ale wydaje mi się, że na to rzeczywiście szansa jest. No i kolejna rzecz, JL też robi sobie przerwę i no i robi sobie przerwę, nie? Sprawdziłem specjalnie, czy coś się zadziało na jego naklejce przez tą informację. No, natomiast JL jest... No nie chciałbym tutaj nikomu umniejszać oczywiście. Natomiast jest no na tyle małym pierdkiem, że nic się tutaj nie wydarzyło. Dlatego, no wiadomo, no to na pewno jest lepszym zawodnikiem ode mnie, tak? To bez dwóch zdań. Natomiast no nic się nie wydarzyło tutaj. Nic się tutaj nie wydarzyło, także nie ma się czego doszukiwać. No nic, zero ruchu. Natomiast jeżeli chodzi o s1mple'a, no to to jest zawodnik na skalę światową. No JL pewnie też, natomiast nie jest aż tak rozpoznawalny jak s1mple. S1mple jest bardziej medialny. Także trzeba to obserwować i myślę, że to może być ciekawa forma inwestycji, coś zawsze innego niż same skrzynki. Dlatego wam o tym mówię. I to na tyle dzisiaj. Trzymajcie się. Yo!